Proszę teraz pana senatora Józefa Łyczaka o przedstawienie kandydatury pana senatora Jerzego Chróścikowskiego na przewodniczącego Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Pan senator Jerzy Chróścikowski ukończył studia w Centrum Studiów Samorządu Terytorialnego i Rozwoju Lokalnego na Uniwersytecie Warszawskim. Od 1981 roku angażuje się w działalność związkową NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność. W tym związku po 2007 roku pełni bardzo odpowiedzialne funkcje, będąc przewodniczącym bądź wiceprzewodniczącym Rady Krajowej. Jeżeli chodzi o staż pracy w parlamencie, pan senator Chróścikowski rozpoczyna właśnie szóstą kadencję w Senacie. W Senacie czwartej kadencji był członkiem Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz Komisji Samorządu Terytorialnego i Administracji Państwowej. W szóstej kadencji przewodniczył Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska. Był członkiem Komisji Samorządu Terytorialnego i Administracji Państwowej. W siódmej i ósmej kadencji przewodniczył Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Wysoka Izbo, rolnictwo stało się, jest głównym działem gospodarki narodowej. Stąd i rola Komisji Rolnictwa jest szczególna. Dlatego przewodniczyć tej komisji może ktoś, kto posiada bardzo dużą, ogromną wręcz wiedzę teoretyczną i praktyczną związaną z rolnictwem. A taką osobą jest pan senator Jerzy Chróścikowski. Stąd wnoszę i proszę Wysoką Izbę o poparcie tej kandydatury. Dziękuję bardzo.